W niedzielę ambasadorzy kilkudziesięciu krajów w Polsce wyrazili poparcie dla wysiłków na rzecz podniesienia świadomości społecznej na temat problemów dotykających m.in. społeczności lesbijek, gejów, osób biseksualnych, transpłciowych i interseksualnych. Sporządzanie listu koordynowała Ambasada Królestwa Belgii w Polsce. O liście poinformowała na Twitterze ambasador USA w Polsce Georgette Mosbacher. Prawa człowieka to nie ideologia, są one uniwersalne.
Get ready to turn right.
50 ambasadorów i przedstawicieli się z tym zgadza, napisała w swoim poście.
Turn right.
Prawa człowieka to nie ideologia, są one uniwersalne. 50 ambasadorów i przedstawicieli się z tym zgadza pomimo odwołania tegorocznej Warszawskiej Parady Równości, która ze względu na uwarunkowania epidemiologiczne nie mogła odbyć się w przewidzianym terminie.
Get ready to turn left.
Chcemy wyrazić nasze poparcie dla starań o uświadamianie opinii publicznej w kwestii problemów, jakie dotykają społeczność gejów, lesbijek, osób biseksualnych, transpłciowych i interpłciowych, LGBTI oraz innych mniejszości w Polsce stojących przed podobnymi wyzwaniami.
Turn left.
Chcemy także wyrazić uznanie dla podobnych starań podejmowanych w innych miastach Polski, w Białymstoku, Bydgoszczy, Częstochowie, Gdańsku, Gnieźnie, Katowicach, Kielcach, Koninie, Koszalinie, Krakowie, Lublinie, Łodzi, Olsztynie, Opolu, Poznaniu, Rzeszowie, Szczecinie, Toruniu, Wrocławiu i Zielonej Górze, czytamy w liście. Uznajemy przyrodzoną i niezbywalną godność każdej jednostki, zgodnie z treścią Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Szacunek dla tych fundamentalnych praw, zawartych w zobowiązaniach OBWE oraz obowiązkach i standardach Rady Europy i Unii Europejskiej, jako wspólnot praw i wartości, zobowiązuje rządy do ochrony wszystkich swoich obywateli przed przemocą i dyskryminacją oraz do zapewnienia im równych szans, napisali ambasadorowie. Jak wskazali, aby to umożliwić, a w szczególności, aby bronić społeczności wymagających ochrony przed słownymi i fizycznymi atakami oraz mową nienawiści, konieczna jest wspólna praca na rzecz niedyskryminacji, tolerancji i wzajemnej akceptacji.
Keep right, then turn right.
Zdaniem ambasadorów dotyczy to szczególnie sfer takich jak edukacja, zdrowie, kwestie społeczne, obywatelstwo, administracja publiczna oraz uzyskiwanie oficjalnych dokumentów.
Turn right.
Ambasador Wielkiej Brytanii podpisał list. Królowa Elżbieta II, która jest głową następujących państw, gdzie homoseksualizm jest czynem karalnym: Antigua i Barbuda, Barbados, Saint Vincent i Grenadyny, Wyspy Salomona, Grenada, Saint Kitts i Nevis, Saint Lucia, Tuvalu oraz Wyspy Cooka zapewne się ucieszy. Czy ktoś przypomni szanownym ambasadorom treść 41 artykułu Konwencji Wiedeńskiej z 1961 roku, że konwencja zakazuje dyplomatom ingerowania w wewnętrzne życie polityczne w kraju urzędowania?
Go straight.
Poza tym zgadzają się, bo nie mają pojęcia, z czym się zgadzają. Człowiek ma prawa, ale LGBT+ i tak dalej. To związek zachowań nieakceptowanych, ale tolerowanych. LGBT to ideologia, na końcu której jest dziura. Czyli nie ma nic. Dobrze, że ambasador będącej wzorcem przestrzegania praw człowieka Wenezueli podpisał się pod apelem dyscyplinującym Polskę. Ambasador Indii też poucza Polskę. Nic to, że jeszcze 2 lata temu gejom w jego kraju groziło 10 lat więzienia.
Go straight.
W Niemczech paragraf 175 Kodeksu Karnego, na podstawie którego skazywano homoseksualistów, obowiązywał od 1871 roku. W RFN licząc od 1949 roku, na jego podstawie skazano 70 tysięcy ludzi. Prawo uchylono dopiero w 1994 roku, a ostatni skazany homoseksualista wyszedł z więzienia w 2004 roku. Czy wobec skandalicznych wyczynów pani Mosbacher nasze MSZ po raz kolejny odważnie nabierze wody w usta? Czy to różni się od stosunków Poniatowskiego z niewyżytą Niemrą? Ile razy pozwolicie jeszcze na upokarzanie Polaków? A poniżej wzmiankowany liścik. List otwarty ambasadorów Albanii, Argentyny, Australii, Austrii, Belgii, Chorwacji, Cypru, Czarnogóry, Czech, Danii, Dominikany, Finlandii, Francji, Grecji, Hiszpanii, Holandii, Indii, Irlandii, Islandii, Izraela, Japonii, Kanady, Litwy, Luksemburga, Łotwy, Macedonii Północnej, Malty, Meksyku, Niemiec, Norwegii, Nowej Zelandii, Portugalii, Republiki Południowej Afryki, San Marino, Serbii, Słowenii, Stanów Zjednoczonych Ameryki, Szwajcarii, Szwecji, Ukrainy, Wenezueli, Wielkiej Brytanii, Włoch, a także przedstawiciela generalnego rządu Flandrii i delegata generalnego rządu w Walonii Brukseli oraz reprezentantów przedstawicielstwa Komisji Europejskiej i Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców w Polsce, dyrektora Biura Instytucji Demokratycznych i Praw Człowieka OBWE, dyrektor Biura Międzynarodowej Organizacji do Spraw Migracji oraz sekretarza generalnego Wspólnoty Demokracji. Sporządzanie niniejszego listu koordynowała Ambasada Królestwa Belgii w Polsce. Pomimo odwołania tegorocznej warszawskiej Parady Równości, która ze względu na uwarunkowania epidemiologiczne nie mogła odbyć się w przewidzianym terminie, chcemy wyrazić nasze poparcie dla starań o uświadamianie opinii publicznej w kwestii problemów, jakie dotykają społeczność gejów, lesbijek, osób biseksualnych, transpłciowych i interpłciowych, LGBTI oraz innych mniejszości w Polsce stojących przed podobnymi wyzwaniami.
Chcemy także wyrazić uznanie dla podobnych starań podejmowanych w innych miastach Polski, w Białymstoku, Bydgoszczy, Częstochowie, Gdańsku, Gnieźnie, Katowicach, Kielcach, Koninie, Koszalinie, Krakowie, Lublinie, Łodzi, Olsztynie, Opolu, Poznaniu, Rzeszowie, Szczecinie, Toruniu, Wrocławiu i Zielonej Górze. Uznajemy przyrodzoną i niezbywalną godność każdej jednostki zgodnie z treścią Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka. Szacunek dla tych fundamentalnych praw, zawartych w zobowiązaniach OBWE oraz obowiązkach i standardach Rady Europy i Unii Europejskiej, jako wspólnot praw i wartości, zobowiązuje rządy do ochrony wszystkich swoich obywateli przed przemocą i dyskryminacją oraz do zapewnienia im równych szans. Aby to umożliwić, a w szczególności aby bronić społeczności wymagających ochrony przed słownymi i fizycznymi atakami oraz mową nienawiści, musimy wspólnie pracować na rzecz niedyskryminacji, tolerancji i wzajemnej akceptacji. Dotyczy to szczególnie sfer takich jak edukacja, zdrowie, kwestie społeczne, obywatelstwo, administracja publiczna oraz uzyskiwanie oficjalnych dokumentów. Wyrażamy uznanie dla ciężkiej pracy społeczności LGBTI i innych społeczności w Polsce i na całym świecie, jak również dla pracy wszystkich ludzi, których celem jest zapewnienie przestrzegania praw osób LGBTI oraz innych osób stojących przed podobnymi wyzwaniami, a także zapobieganie dyskryminacji, w szczególności tej motywowanej orientacją seksualną czy tożsamością płciową. Prawa człowieka są uniwersalne i wszyscy, w tym osoby LGBTI, mają prawo w pełni z nich korzystać. Jest to kwestia, którą wszyscy powinni wspierać. List podpisali Szpra Kureta, ambasador Republiki Albanii, Ana Maria Ramirez, ambasador Republiki Argentyny, Lloyd David Hargreave Broderick, ambasador Australii, Werner Almhofer, ambasador Austrii, Luc Jacobs, ambasador Królestwa Belgii, Tomislav Vidošević, ambasador Republiki Chorwacji, Petros Kestoras, ambasador Republiki Cypryjskiej, Budimir Segr, ambasador Czarnogóry, Iwan Jestrab, ambasador Republiki Czeskiej, Ole Toft, ambasador Danii, Anibal de Castro, ambasador Republiki Dominikany, Juha Ottman, ambasador Finlandii, Fredrik Bile, ambasador Francji, Michael F. Stratios C. Daracikis, ambasador Republiki Grecji, Francisco Javier Sanabria Valderrama, ambasador Hiszpanii, Daphne Bergsma, ambasador Królestwa Niderlandów, Tsewang Namgyal, ambasador Indii, Emer O'Connell, ambasador Irlandii, Maria R. Lamarelsdottir, ambasador Islandii, Aleksander Ben Zvi, ambasador Izraela, Tsukasa Kawada, ambasador Japonii, Leslie Scanlon, ambasador Kanady, Eduardas Borisovas, ambasador Republiki Litewskiej, Paul Schmid, ambasador Wielkiego Księstwa Luksemburga, Edgars Bondars, ambasador Łotwy, Wasil Panowski, ambasador Macedonii Północnej, John Paul Grech, ambasador Malty, Alejandro Negrin, ambasador Meksyku, Arend Freitag von Loringhoven, ambasador Niemiec, Anders Eide, ambasador Królestwa Norwegii, Mary Ferston, ambasador Nowej Zelandii, Luis Manuel Ribeiro Cabaco, ambasador Portugalii. Daniel Stemmer, Charge d' Affaires i Ambasada Republiki Południowej Afryki. Dario Galassi, ambasador San Marino. Nikola Zurovac, ambasador Republiki Serbii. Bożena Forstnarik-Boroje, ambasador Słowenii. Georgette Mosbacher, ambasador Stanów Zjednoczonych Ameryki. Jürg Burri, ambasador Szwajcarii. Stefan Gullgren, ambasador Szwecji. Andrii Deschytsia, ambasador Ukrainy. Luis Gómez Urdaneta, ambasador Boliwariańskiej Republiki Wenezueli. Anna Clunes, ambasador Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Aldo Amati, ambasador Włoch. Dries Willems, przedstawiciel generalny rządu Flandrii. Anne Defourny, koordynatorka delegatu generalnego rządu w Walonii Brukseli. Katarzyna Gardapkhadze, pierwsza zastępczyni dyrektora ODIHR, Biura Instytucji Demokratycznych i Praw Człowieka OBWE. Marek Prawda, dyrektor Przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce. Christine Goyer, przedstawiciel Wysokiego Komisarza Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców w Polsce. Thomas E. Garrett, sekretarz generalny Wspólnoty Demokracji. Hanna Dobrzyńska, dyrektor Biura Międzynarodowej Organizacji do Spraw Migracji.